Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Night of the Dead. Doszła dosyć tam liczba aktualizacji, dosyć duża, no i taka ostatnia aktualizacja zaciekawiła mnie, która dodawała tam kolejne tereny na mapie i również pojazdy. Dodatkowo też zauważyłem, że zaszły zmiany, chociażby, że można tutaj sobie stworzyć własną postać. Tu jak widzicie jest taki, można powiedzieć, nie wiem, typowy edytor do takich gier, aczkolwiek tutaj tatuaże to myślałem, że będą na ciele, ale tu są bardziej takie ogólne na twarzy. Oczywiście możemy sobie coś tam wybrać, jak ktoś jest zdolny, to myślę, że mógłby coś zrobić. Jedna rzecz mnie zastanawia, czy ja mogę postaci wysokość zmienić? O, to nawet można chyba ten sobie wczytać od kogoś, jakbyśmy chcieli. Ale interesuje mnie właśnie wysokość postaci. Czy tutaj jest coś takiego? O, świecąca skóra nawet możemy dać, tak? A, nie, że mokra, coś w tym stylu. Możemy w ogóle orka zrobić, jak ktoś <laughs> zielonego typa, nie? Czy świecące włosy, aha. No. Oczywiście ja tam nie lubię takimi postaciami grać, szczerze wam powiem, bo no nie wczuwam się w nich. Tutaj z racji tego, że graliśmy wcześniej cały czas tą postacią, tą Lucy, ona bodajże się tak nazywała według twórców gry, no to po prostu ja sobie ją znowu wybiorę, znaczy wybiorę, ja już mam wybraną ją tak naprawdę, aczkolwiek trochę włosy nie pasują jej do tamtej. Jak widzicie, ja mam ją tutaj wybraną. Czy ja mogę ją edytować? Postać jakąś? Zobaczmy, next. O, a tego to wiecie co? Że ja <laughs> nie wiedziałem, bo ja wybrałem Lucy, to nie? I ona widocznie ma jakieś ustawione podstawowe parametry, a jak robimy sami tą postać, to dopiero teraz zauważyłem, że tutaj możemy sobie wybrać perki. No to nieźle. Co jest trochę śmieszne, wiecie co wam powiem? Bo ona tam, ta postać, którą ja sobie tam odpaliłem, no to miała akurat żołnierz i chyba podwójne serce miała, niski głos, tak, tam było. I tutaj coś było, zaraz zobaczę. Cienka skóra, o, coś takiego tam było ustawione i tyle. I tutaj był wybrany żołnierz wtedy. Aha, dobra, czyli jeżeli mamy wybranego żołnierza, to kosztuje aż 7 punktów.
O, to są obrażenia dla zwierząt i do ludzi. To takie niepotrzebne nam, bo my nie będziemy... To bardziej chyba na multi rzeczy są. Znaczy, bo oczywiście są możliwości zgrania multi, ale tak szczerze wam powiem, że nie wiem, czy ktoś... Nie zwróciłem nigdy uwagi, czy jest jakieś dużo serwerów multi. Tu mamy zorganizowany. O, liczba miejsc w ekwipunku to jest spoko, chociaż żołnierz chyba jest najlepszą opcją. Biegacz maratonów, szybkość poruszania, odnawianie staminy też całkiem spoko. Szansa na trafienie krytyczne, liczba otrzymywanego doświadczenia, też całkiem fajne tu. Właśnie, jest możliwość łowienia ryb, więc jeżeli ktoś chce, to może sobie rybki połowić. Szybkość łowienia, wielkość tego tak jakby... Ja obstawiam, że będzie tam taka minigierka w przypadku łowienia, że będzie taki, nie wiem, czy ktoś widział, ale powiedzmy w Guild Warsie bodajże też coś takiego było, że będzie taki duży pasek, po nim będzie latać ta powiedzmy ryba, a my będziemy musieli na nią najeżdżać naszym paskiem. Oczywiście nie wiem, czy tak jest, ja tak strzelam, bo widząc tutaj, że wielkość paska, że tak powiem, łowienia, to obstawiam, że to coś podobnego będzie. Szansa na trafienie w wysokiej jakości ekwipunku, prędkość zakańczania. Wiecie co, to jest dziwna sprawa? Nie, nie zatrudniony, brak trade, to już możemy sobie sami brać. Wiecie co? Ja na chwilkę się cofnę z wami do menu i tak o, no tu widzicie w ogóle inne jest menu. Ustawienia tu są. I ja tu ustawiałem język niby polski, aczkolwiek gra mi chyba tego nie załapała. Z jakiegoś dziwnego powodu. Damy polski. Zapisz. A, dobra, jest, ok. Wcześniej mi w trakcie nie załapało. Dobra, z powrotem rozpocznij grę. Zobaczymy, czy to jest... Usuń postać. Zobaczmy, czy to jest dobrze przetłumaczone. Kreatywność, szybkość niszczenia, odzyskiwanie energii, odzyskiwanie życia z przedmiotami, żołądek ze stali, kreatywność. Czyli tak naprawdę żołnierz, którego tam miałem wybranego i to, co miałem do niego wzięte, to w sumie jest tak naprawdę słaba opcja. Na to wychodzi. Obrażenia broni długiej, ekologiczność, uszkodzenie drzew, kamieni i rud, donośny głos. Dam sobie donośny głos i cichy głos, jaki to ma sens. Niestrawność, odzyskiwanie. W sensie ja na przykład jakbym robił faktycznie postać, to bym to nie brał.
Szybkość niszczenia. Żołądek ze stali. No dobra, powiedzmy, żeby więcej życia dostawać. Niewielka waga, moc skoku jest większa. Uszkodzenia drzew, kamieni i rud. Miastowy. Nie wiem, dlaczego miastowy miałby <laughs> większe obrażenia mieć na takie rzeczy jak drzewa, kamienie i metale, ale okej. Tu mamy obrażenia od broni długiej, gruba skóra, prawidłowa postawa, zużycie odporności w ataku i uniku, błyskotliwość, stopień parowania, z załuka, szybkość kończenia. Ciekawa sprawa. Nie wiem, co do końca o co tu chodzi. Tu mamy urzędnik, on miał też szybkość kończenia. Obrażenia na zombiaki, to jest coś spoko. Szybkość ruchu, solidna budowa, szybkie ręce, szybkie ruchy, ochrona środowiska, ostre paznokcie, IQ 150. Zdolność następującą liczbę przedmiotów. Więcej expa dostajemy. Kleptomania, tutaj mamy szansę na wypadnięcie przedmiotu wysokiej klasy. Czyli na przykład w takim razie ja bym na przykład wywalił to i to, a wziąłbym na przykład to i to. To musiałbym coś wziąć na -1. Astma. Mógłbym wziąć na ten donośny głos. Otyłość, moc skoku jest wtedy mniejsza. To jest, w sumie nie wiem, czy ja w ogóle tam kiedykolwiek używałem skakania. Zła postawa, życzliwość, płaskostopie, słabeusz, wolne ręce. Tylko wiecie, co mnie to zastanawia, czy to są obrażenia w walce wręcz, czy ogólne, bo to tak trochę po polsku zawsze właśnie jest problem z takimi rzeczami. Szansa na wypadnięcie przedmiotów wysokiej klasy jest mniejsza. No i dajmy na przykład tą, żeby nie mógł... Chociaż zobaczmy, czy jest sens w ogóle coś na plus 3. Prawidłowa postawa, błyskotliwość. Nieżyczliwość, bym potrzebował minus 3 coś. Zła postawa. Życie odporności w ataku. Nie do końca rozumiem, o co chodzi, jakiej odporności. Ale to i tak jest za mało. Musiała być życzliwość, słabeusz, szybkość ataku, niezgrabne ruchy, stopień uników. O, i dajmy sobie, że jesteśmy nieżyczliwi, ale donośny głos, jesteśmy niezgrabni. Dobra, no, zróbmy to jako postać testowa. Albo Lucy. Damy jej Lucy. Będzie tak. Tu widzicie te podstawowe parametry. No i to wpływa na przykład pamięć, wpływa na uszkodzenia drzew, kamieni, rud i obrażenia od zombie. <laughs> Nie wiem, jaki związek jest pomiędzy pamięcią a obrażeniami na zombie. Chociaż no dobra, może i wiecie, wiemy gdzie strzelać, tak? Że o, pamiętam, że jak tam gdzieś go strzeliłem, to... Chociaż nie, no może i można by. Tak samo jak kopanie żelaza, czy powiedzmy węgla, no to jak wiemy jak dobrze uderzać, to chyba będzie szybciej. Przynajmniej tak w Gothicu mówili.
Siła, no to ok, tak, moc skoku, obrażenia, żywotność, zużycie odporności w ataku, zużycie odporności do uników, to tak trochę bez sensu, bo raczej bym to dał pod wytrzymałość. No tutaj obrażenia i otrzymywane, odzyskiwanie energii, uwaga, hałas, szybkość ruchu, to jest spoko, osąd, odzyskiwanie, to jest takie dziwne, dziwne to jest tłumaczenie, wiecie? No ale dobra, stwórzmy postać, mamy Lucy. A czy ja mogę na przykład edytować postać, którą stworzyłem? A dziwo w ogóle ta nasza jest pokazana troszkę inaczej. Aczkolwiek nie można jej edytować, troszkę szkoda. Zobaczmy multi, z ciekawości zobaczę, jak to wygląda. No, tak średnio, bo zważywszy na to, że po 8 osób jest, to ja nie wiem za bardzo, czy jest, no tu 10. Czy, no nawet 12. No dobra, w sumie zobaczmy, jak dużo ma... Nie, nie mogę tak kliknąć. Gdzie jest najwięcej? 16. Aczkolwiek to jest chyba stara wersja. Bo... Aha, nie, dobra. To jest dostosowanie. Bo tu możemy sobie dostosować tak jakby poziom trudności odpowiednio. Wróćmy. A, bo to są serwery gracza, a serwery oficjalne? Dziwna sprawa. O, dobra. Raczej, no mówię, to raczej nie jest gra, gdzie się gra gdzieś tam na multi. Tu możemy sobie wybrać jeden gracz. A czekajcie, dziwna sprawa. Czy ja mogę stworzyć postać i wejść nią na mapę? Dziwne to jest trochę. Czekajcie, zobaczymy, co się stanie, jak ja wczytam sobie, bo teraz w tym momencie ja sobie wczytuję mapę, na której już grałem. Czy ja się nią pojawię tam przy wejściu? Tą nową postacią, nie? A to właśnie, chodziło mi o to, że ta tutaj na obrazku ma krótsze włosy, nie? No dobra, zobaczymy, o co tu chodzi. A, czyli tak jak mówiłem, postać się pojawia tam na wejściu. Ale za to widzimy. No kurde, niezbyt dobry <laughs> moment. Ale na przykład, no dobra, to już pobiegnę nią do tej bazy. Zobaczymy, czy tamta postać będzie stała w jakimś miejscu, jeżeli nie zabiją. Ale sobie tutaj wejdę do tej bazy. Widzicie, ja właśnie tutaj sobie bazę jakąś tam zbudowałem. Bo mniej więcej. Tylko na chwilę tutaj wejdę, żeby... O, dobra. No. Oni tu próbowali wejść, jak mnie nie było? No dobra, nieważne.
Troszkę inaczej wygląda, mam wrażenie, niż ta nasza postać poprzednia, ale tak jak mówiłem, no tutaj sobie wchodzimy, tak? Jest chyba to, co było, poza tym, że chyba trzeba przedmioty teraz naprawiać. Informacje o postaci Q. Dziwne, ja to zmieniałem, bo Q mi nie pasowało. No i tu widzicie właśnie te informacje o postaci, zawód żołnierz. I tu mamy właśnie te wszystkie nasze cechy. Mamy tutaj właśnie ten poziom, tutaj sobie wbijamy dodatkowo. Ja przejdę już na tą postać, co miałem tam wcześniej. Strona tytułowa poproszę. Dodatkowo też również przedmioty tutaj mają skille. Ja wam jeszcze pokażę w sumie, jak tworzymy nową grę, jak to wygląda. No i tutaj możemy wybrać sobie poziom trudności. Jest ich dosyć sporo. Tu ten dziwny pasek procentów się ładuje. Ja nie wiem, do czego to jest, ale na przykład jest osiągnięcie, tak? Za przejście gry na poziomie legenda. Ale możemy, wiadomo, sobie dostosować. Fajne to jest akurat z racji tego, że jak wszedłem, mówię, kurde, no pograłbym, ale patrzę, że od nowa trzeba grać, bo pisało, że save'y nie będą działać. I mówię, to tak średnio trochę. Ale zauważyłem, że na przykład tu jest coś takiego jak znajdywana liczba przedmiotów expa, tak? Nie, w sensie to ile expa dostajemy. Nie wiem, czemu to jest przetłumaczone jako liczba przedmiotów expa, ale to chodzi o exp. Ja chyba wrócę do angielskiego. Liczba zdobytych przedmiotów można sobie na 3 dać, więc tak naprawdę to całe wydobycie nie jest aż tak czasochłonne. Tutaj możemy generatory, prąd i tak dalej. Kolejną fajną rzeczą jest to, że już to na przykład co gramy, możemy na przykład zmienić poziom trudności gry, która już trwa. Też jest to ekstra moim zdaniem. Nie wiem, czy nie można w przypadku tego, wiecie, wykorzystać. W przypadku, że wiecie, mamy już wyjść z mapy, zapisujemy, robimy zapis, wchodzimy, odpalamy legendę i czy nie dostaniemy tak osiągnięcia przez to, ale to już mniejsza z tym. Dobra, ja sobie tą grę wczytam moją postacią, znaczy moją, tą podstawową, tak? Tą Lucy podstawową, aczkolwiek to jest trochę dziwne, bo ona niby tak samo wygląda. Wczytujemy grę. No i ja wam pokażę w sumie, chciałem pojazd wam pokazać, jakie można zrobić. Niestety ja ich nie potrafię jeszcze zrobić. Są to pojazdy dosyć, dosyć dużo wymagające. Oprócz tych tam podstawowych, bo są takie podstawowe typu motocykl chyba, podstawowy jest dosyć mało wymaga, a jest dosyć przydatny, zważywszy na to, jak duża jest ta mapa teraz w tej grze. No i o to chodzi, że tutaj, jak widzicie, teraz jest coś takiego, że przedmioty mają te swoje, tak jakby wiecie, legendarne i takie pierdoły, jak to typowo w takich grach jest, ale dodatkowo one mają tą jakby umiejętność przy sobie. Tu na przykład mamy szybkość ruchu, tu na przykład mamy szansę na wypadnięcie przedmiotu wysokiej klasy plus 10 do tej umiejętności uwagi. I dodatkowo, jak tutaj widzicie, jest coś takiego sprężyna odporność, sprężyna toksyna.
I tak dalej. I to jeszcze dodatkowo ma wpływ na to, że jeżeli mamy odpowiednią ilość, powiedzmy, sprężyn zapalnika, jak to jest tłumaczone, to wtedy mamy bonus taki, że mamy możliwość na podpalenie gościa podczas ataku. I jeszcze dostajemy jeden punkt do wytrzymałości. Tutaj na przykład mamy niespełniono wymagań, ale szansa na <laughs> ataki krytyczne jest większa. Jest to dosyć dziwne, ale spoko, tak? Jest to jakieś urozmaicenie, aczkolwiek dosyć dziwne. Umiejętności do zdobycia dzięki na przykład sprężynie toksyna. Aczkolwiek nie wiem, dlaczego widzę truciznę. O! Ja tu mogę mu z młotka załadować. No dobra, weźmiemy broń. Bawi mnie to trochę, że to jest napisane, że to jest broń robiona jako ten z domowymi sposobami, aczkolwiek chyba każdy się ze mną zgodzi, że to jest MP40, a nie żaden handmade czy ręcznie robiona broń. Jak to tu jest po polsku? Czekajcie, bo teraz gdzie ona mi... Ona, to jest to, dalej jest ten problem z tym, że te przedmioty przeskakują. To jest improwizowany pistolet maszynowy. Jak dla mnie to jest ewidentnie MP40, ale co ja się tam znam. No i tak, no, tu można rozkładać tak jak typowo. Zmieniło się to, że samochód można najpierw przeszukać teraz. O, coś takiego, tu jakieś pierdoły są w nim. No i później przerwi. Ale nie wiem, dlaczego piszę tu po polsku przerwi, no mówię, ja chyba wrócę do angielskiego. Ale chodzi o to, że można go rozłożyć kluczem francuskim, nie? Aczkolwiek po angielsku jest po prostu klucz. Znaczy nie, że key, tylko że no, wiecie, taki klucz nastawny. Mapa jest ogromna. Jeżeli to jest, gdzie my możemy chodzić, to powiem wam, że to jest dosyć, dosyć sporo, jak na taką giereczkę. Chyba że nawet dalej. Nie, no dalej raczej nie można. Chociaż w sumie wiecie co? A nie, dobra, to jest chyba maksymalna mapa, bo już przesuwać nie mogę, dobra. No i to jest tak. Inna sprawa to jest właśnie te pojazdy, co miałem wam mówić i pokazać. Aha, dobra. I tak o, na przykład mamy pojazd w postaci podstawowy, to jest właśnie ten pojazd. Znaczy nie, no dobra, pojazd. Motocykl terenowy, tutaj jak widzicie, co jest potrzebne. Chłodziwo, opona, motor i kawałek żelaza. Jak jeszcze to jest nie problemem, to nie wiem, jak chłodziwo i opona zrobić. Prawdopodobnie jest to któryś z przedmiotów, który można zrobić w warsztacie. Ja trochę odszedłem od bazy, dlatego zaraz się wrócimy do bazy. Ja może sobie sprawdzę na necie jeszcze przy okazji, czy jest możliwość pobrania wyglądu jakiejś postaci, bo w sumie tak teraz jak zauważyłem, że można, <laughs> że coś tam jest takiego, wczytaj postać, to ciekawi mnie, czy można gdzieś na necie je znaleźć, bo spoko, zagrałbym sobie jakimś wyglądem jakiegoś typka.
Mimo że przed chwilą mówiłem, że gramy nią, ale to dlatego, że ja nie umiem robić postaci. I zobaczyłbym, czy na necie są jakieś właśnie fajne wyglądy, więc my się zobaczymy w bazie, albo będę nią dalej, albo jakąś nową postacią, aczkolwiek wtedy na pewno skończy się tym, że ja level stracę, bo tutaj u niej już mam dosyć sporo nabity duży level, ale to głównie dlatego, że tam jest to, że ja sobie nabijałem ten level u tą szybkość, nie szybkością, tylko bonusem, jaki tam jest. A, o, widzicie, tutaj ona ma tylko 3 rzeczy wybrane, co jest stratą trochę, bo tam widzieliście, tych punktów jest dużo więcej do wykorzystania. Więc dobra, widzimy się dla Was zaraz, dla mnie może trochę dłużej. Idę obczaić. Jesteśmy z powrotem i no niestety zrobienie tego pojazdu nie jest wcale takie proste, ponieważ on tam wymaga te części, które nie są wcale tak wcześnie dostępne. I ja szukałem w sumie w międzyczasie cały czas tych książek. Tutaj sobie troszkę bazę rozbudowując. Znalazłem te takie podstawowe, ale tej książki, której potrzebuję, czyli takiej, żeby pójść gdzieś tam dalej, bo pewnie klucz jest potrzebny, żeby rozłożyć pojazdy. Pewnie z pojazdów mi poleciało coś tam związanego ewentualnie z tymi przedmiotami, chociaż tu widzę, że motor jest tutaj. To do chłodzenia nie widzę, żeby gdzieś tu było. No ale nieważne. I niestety nie udało mi się znaleźć tych rzeczy. I raczej w najbliższym czasie nie uda mi się to tak szybko znaleźć. Sobie postać tam zmieniłem, ale niewiele. Po prostu zrobiłem postać, która ma, jak widzicie, wykorzystane te punkty. No i jeżeli chodzi o budowę tego pojazdu, no to tutaj koła myślę, że tak, nawet piszę, że to jest z pojazdu do zebrania. Woda chłodząca jest do zebrania z przedmiotu jako nagroda? Ze skrzynki nagrodowej? Dziwna sprawa. No to trzeba skraftować, resztę mogę, nie? Czyli pewnie coś tam chodzi o to, że muszę powybierać tam. Dziwna sprawa, żeby to ze skrzynki musiało być. No tutaj mamy bardzo dużo. Aczkolwiek ten silnik jest tam po prostu dalej, nie? Olej i ta woda jest do zebrania tylko z jakiegoś tego nagrodowego. Dziwna sprawa. No dobra, no ale to tak to wygląda na moment obecny. Jeszcze taka różnica jest, że w przypadku gdybyśmy chcieli ulepszać rzeczy, tak na przykład narzędzia i tutaj broń do walki w zwarciu, to jak najbardziej możemy je ulepszać za pomocą tych materiałów typu ptaki, zwierzęta i tak dalej, ale pancerze już wymagają, żebyśmy złapali ryby. Tutaj jak widzicie, żeby na +1 chociażby. W ogóle zobaczmy, jak nasza postać wygląda. O kurde.
I to jest ten pancerz, tak? To jest ten pancerz z kości klaty, w ogóle jak zawsze nie chroni, jak to w takich grach azjatyckich często. No tak wygląda dosyć, można powiedzieć, postapokaliptycznie, aczkolwiek ta czapka jest śmieszna. Ja dałem troszkę krótsze włosy, żeby tak bardziej pasowało. No i tyle w sumie, nie? No więc ja będę teraz chyba się rozbijał po tym mieście okolicznym. Bardzo dużo biegałem po tym mieście, dosłownie idę. Chwila, jestem załadowany. Ale chyba pójdę i będę po prostu szukał książek, nie? I druga śmieszna sprawa jest coś takiego, że trafiłem na gościa, chyba na wykładowcę uniwersyteckiego, który biegał z plecakiem i dosyć szybko spierdzielał, nie? Aczkolwiek przed bronią palną nie udało mu się uciec. Zauważyłem, że tutaj jak to przeładowanie wygląda ładnie, tak już tutaj, wydaje mi się, że postać nie trafia w ten, no. No właśnie. Ale z tamtej perspektywy wygląda to, że jakby trafiała, nie? Wszystko jest ok. No tak dziwnie to wkłada ten magazynek, no ale dobra, już nie będę się czepiał. No, tak więc myślę, że może w następnym odcinku, jak się zobaczymy, będziemy mieli już właśnie możliwość posiadania tego pojazdu, więc ja ruszam na poszukiwanie odpowiednich przedmiotów, a my widzimy się w następnym odcinku z tej gry albo z Valheim, jeżeli uda mi się dopłynąć po tą ostatnią rybę tam na północ. Tak więc dzięki za oglądanie i zobaczenia w innych odcinkach. Siemaneczko!